Tylko haczyki przyspieszamy!
A ty jak? Jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Nie ma kontuzji i się w bólach zrasta. Ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź najlepszy. I tylko czasem proszę chociaż zatęsknij za mną.
Jesteśmy wzruszeni i wdzięczni, widząc, jak licznie przybyliście na tą naszą karnawałową zabawę, bo to dowód na to, że to, co robimy, ma głęboki sens i znaczenie.
Każdy z nas musi sobie uświadomić, że jest odpowiedzialny za trzeźwość własną, trzeźwość własnej rodziny, ale także trzeźwość całego narodu.
Wydarzenie, które jest świadectwem tego, że istnieje alternatywa, że można w życiu dokonywać mądrych wyborów.
Niech ten bal będzie dla nas pięknym wspomnieniem.